Pandemia mocno dała się we znaki komunikacji miejskiej. Sytuacja w spółce jest na tyle ciężka, że podjęto decyzję o podniesieniu cen za bilety. W dwa tysiące dziewiętnastym roku przychody spółki z działalności podstawowej wynosiły ponad trzy miliony trzysta tysięcy złotych, w ubiegłym już tylko milion sześćset tysięcy.
Także widzą, widzą Państwo, jest to uszczuplenie przychodów spółki z powodów całkowicie niezależnych od nas. Tak? Nie mieliśmy wpływu na to, jakie obostrzenia są przez rząd wprowadzane. Początek kwietnia to jest wprowadzenie pierwszych obostrzeń w autobusach. Początkowo z uwagi na to, że no, nie do końca zdawano sobie sprawę, z czym mamy do czynienia. Te obostrzenia były bardzo radykalne. Pozwalano nam wozić w autobusach e, maksymalnie piętnaście osób, co było, było, było bardzo od, odczuwalne i bardzo e, uciążliwe.
Bilety mają zdrożeć o czterdzieści groszy. Po podwyżce za bilet normalny zapłacimy już nie dwa osiemdziesiąt, a trzy dwadzieścia.
Wiedząc, że jest to negatywna informacja dla mieszkańców, dla podróżujących, gorąco zachęcam y, wszystkich, którzy podróżują komunikacją miejską, do tego, aby wyrobili sobie bilet elektroniczny. Będziemy chcieli od czerwca wprowadzić taką y, udogodnienie, aby wszystkie osoby, które będą chciały wyrobić bilet elektroniczny w komunikacji miejskiej, nie będą ponosiły y, kosztów kaucji. Tak, jednorazowo zwykle to było dwanaście złotych za wyrobienie takiego, takiego biletu. W sytuacji zdania tego biletu kaucja była zwracana. Tu chcemy maksymalnie uprościć tą, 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 tą czynność, żeby mieszkańcy bardzo chętnie z tego, z tego, z tej możliwości skorzystali.
Bo korzystając z biletu elektronicznego możemy zaoszczędzić.
Kwota, za którą bilet zostanie załadowany, wpływa na to, jaki jest de facto końcowy, jaka jest de facto końcowa cena państwa przejazdu. Jak Państwo widzą na dole na slajdzie, załadowanie karty pomiędzy dwudziestoma a pięćdziesięcioma złotymi. Ważne, żeby to było ciut powyżej dwudziestu złotych, także to w tym wypadku wystarczy już dwadzieścia złotych jeden grosz. Skutkuje tym, że każdy przejazd będzie dla Państwa tańszy o pięć procent. W sytuacji, kiedy załadujemy powyżej pięćdziesięciu złotych, między pięćdziesiąt a sto, będzie to rabat dziesięć procent, powyżej stu załadowanie jest to rabat piętnaście procent.
Na przychody spółki ma wpływ nie tylko ilość sprzedanych biletów, ale także działalność dotycząca stref płatnego parkowania. Tutaj komunikacja miejska również odnotowała straty.
Głównie dlatego, że razem z prezydentem miasta zdecydowaliśmy się na samym początku pandemii wyłączyć obowiązek opłat za parkowanie, też nie wiedząc tak naprawdę, co do nas idzie, z czym będziemy się musieli borykać, także chcąc uniknąć kontakt mieszkańców między sobą, czy to przy parkometrach, czy, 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 czy tłocząc się na parkingach, stwierdziliśmy, że, że te opłaty zostaną wycofane, dlatego też przez blisko trzy miesiące tych opłat na parkingach nie było, dlatego też widać tą różnicę w przychodach.
O tym, czy podwyżka cen za bilety wejdzie w życie, ostatecznie zdecydują radni podczas czerwcowej sesji Rady Miasta. Całą konferencję prezesa Komunikacji Miejskiej nadamy dzisiaj w bloku programów po wydarzeniach dnia.